To jest nasz duży pokój przechodni. Tak, zaczyna się od dwóch foteli, jeden duży okrągły stół, cztery krzesła, kredens, telewizor, drugi, nie wiem, jak to się nazywa, meblościanka. To jest działający zegar, to jest niedziałający zegar, ale ładnie wygląda. Nasze stanowisko komputerowe Hector. Duże okno. Mieszkamy na balkonie, nie na balkonie, nie mieszkamy. Mieszkamy na <laughs> trzecim piętrze. A to jest wejście do naszej mikrokuchenki. W kuchni jest wszystko, co najpotrzebniejsze. Szafka, druga szafka, lodówka, kuchenka, piecyk, na talerze, zlew, oczywiście tam kosz na śmieci pod tym, jak w każdej normalnej rodzinie. No i tutaj mamy kolejne szafki. O, w ten sposób to wygląda. Rzut okiem. A tam jest nasz pokój, tak samo duży jak tamten.